O nie, nie będę. Ja już się przestawiłem. Dzień dobry, witamy wszystkich. 18 sierpnia 2021 roku. Kolejny raz cyklicznie spotykamy się przed Sądem Okręgowym i Rejonowym w Gdańsku na Nowych Ogrodach z protestem i żądaniem przywrócenia do pracy sędziów Igora Tulei i Pawła Juszczyszyna. Pogoda taka sobie, ale to wcale nie przestraszyło ani sędziów, ani członków Komitetu Obrony Demokracji, ani ludzi, którzy też przechodzili obok. Stąd w tak nielicznym gronie, ale jesteśmy i stoimy. Dzień dobry, witam wszystkich. Kilka słów relacji, jeżeli można prosić któregoś z sędziów, prawników, dla tych, którzy nie do końca może się orientują w sytuacji, która na dzień dzisiejszy w praworządności naszej występuje.
Tak. Kilka słów relacji, to już, tak? Proszę Państwa, czekamy na wykonanie wyroków TSUE. Igor Tuleja i Paweł Juszczyszyn w dalszym ciągu są pozbawieni prawa do orzekania decyzjami nielegalnej Izby Dyscyplinarnej. Dopóki ci sędziowie nie wrócą do pracy, to my się tu będziemy spotykali każdego 18 dnia miesiąca. I dziękujemy, że Państwo z nami są.
To my dziękujemy, że jesteście, że walczycie o naszą praworządność i normalność w Polsce. Dziękuję pani sędzie, sędzia Dorota Zabłudowska, członek Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia, Zarządu Głównego. Ja bym jeszcze prosił o kilka słów pana mecenasa Kanawkę, który jest z nami od samego początku naszych protestów.
Tak jest, no niestety w dalszym ciągu musimy wychodzić i tego 18 i w inne dni, żeby pokazać, że nie damy się stłamsić, że sędziowie, którzy próbują to robić i robią zgodnie z przepisami kodeksu, zgodnie z przepisami ustaw, muszą wiedzieć, że mają nasze wsparcie zawodów prawniczych, jak i zwykłych, normalnych, przeciętnych obywateli. Jak nie będzie wolnego sądu, to wszyscy któregoś dnia się obudzimy, że siedzimy tam z tyłu w innym budynku za kratkami i nikt nam już nie pomoże. Dlatego nasze tutaj wsparcie dla sędziów, którzy w ten sposób się zachowują, ogromne uznanie, ogromny szacunek, bo my w tym momencie jako adwokaci też wiedząc, że wychodzimy na salę, wiemy, że mamy normalny, uczciwy proces, że nie musimy się denerwować, bo nie wiadomo, co sędzia zrobi. Tak nie może być.
Jeszcze pani mecenas.
Dziękujemy. Pani mecenas, poprosimy.
Wspieramy wolne sądy. Bez wolnych sądów nasza profesja nie ma sensu. Najlepiej wykwalifikowany pełnomocnik nie pomoże obywatelowi, jeżeli sąd będzie zawisły. Dziękuję.
Dziękuję. Wolne sądy. Ze trzy okrzyki spróbujmy, bo to jest ciągle dla nas wartość. Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy!
Wolne sądy!
I tym optymistycznym akcentem i żądaniem kończymy naszą relację. Dziękujemy bardzo sędziom, adwokatom i Komitetowi Obrony Demokracji, który, proszę, radcom prawnym, aha, pełnomocnik, radcom prawnym, wszystkim zawodom prawniczym, wszystkim tym, którzy walczą o...
I obywatelom dziękujemy.
I bardzo dziękujemy wszystkim. Do widzenia, do zobaczenia za miesiąc.
Może już nie będzie potrzeba.
Oby nie.
Szanowni Państwo, odrobinę realizmu poproszę. <laughs> Dziękuję bardzo.